Witam Was serdecznie. W tym filmie przedstawię Wam pewien problem nagrywarki D V R kamer przemysłowych. Jest to dokładnie KONIG sześć trzy zero cztery D, kupiony w polskim sklepie około trzech lat temu razem z kamerami. Problem tego urządzenia objawiał się, objawia się od wczoraj. Polega na tym, że w jakiś dziwny sposób raz pokazał pierwszy raz w ogóle od trzech lat błąd dysku. No i godzina biegnie sobie na przykład pół minuty i wraca z powrotem do pół minuty wcześniej. I tak w kółko Macieja, zobaczcie. Uruchomimy sobie urządzenie. Tak, wentylator już ledwo, ledwo chodzi, ale to nie ma ża- żadnego znaczenia. Po prostu go rozepniemy i tak będzie bezpieczniej i ciszej. Ok, urządzenie się nie uruchomiło, nagrywanie jest, dysk jest. Tak jak widać zresztą po ikonach, tutaj wszystko wygląda, że działa, tak jak ma działać. Zero problemów. Nagrywanie sobie jest i pokażę Wam jedną kwestię. Zobaczcie. Patrzcie cały czas na godzinę. Jest dziesiąta zero trzy zero sześć. Patrzcie cały czas, co się będzie działo. Od wczoraj taki problem jest. Do wczoraj, do nagrania na pendrive'ie materiału z jednej godziny, wszystko było ok. Po nagraniu materiału na pendrive'a zaczęły jakieś błędy dysku wysypywać, bit zerowy, błędy coś tam, coś tam. I po wyciągnięciu dysku, wsadzeniu do kompa przeskanowania H D D regeneratorem, nagle, nagle wszystko zaczęło działać, tylko znikły wszystkie materiały przejściowe. I zobaczcie, co się stało z datą. Leciała sobie godzina zero trzy minuty, szło w górę i znowu wróciło. Taka pętla. Coś jest, nie wiem tylko co, z tym, że czas idzie do przodu i wraca. Przed chwilą podmieniłem baterię w płycie głównej, myśląc, że może tu jest jakiś problem. Patrzcie jeszcze raz na datę. I kompletnie, kompletnie tego nie rozumiem. W ustawieniach, jeżeli ustawię aktualną godzinę, datę i tak dalej, no to jest ok. I, po, i znowu, widzieliście to teraz, co się działo? I próbowałem w ten sam sposób zareagować, to znaczy wyciągając dysk, wykluczając, że tu dysk ma jakiś wpływ. Bez dysku jest to samo. Tak więc albo coś tu z płytą główną się dzieje nie tak, albo Może trzeba przywrócić ustawienia fabryczne. Chociaż nie chciałbym tego robić, bo dość sporo ustawień tam mam zrobionych, ale zobaczcie, dziesiąta zero trzy, zero sześć, sekund siedem, osiem, dziewięć. O, i skok z powrotem. Kompletnie tego nie kumam. Jeżeli ktoś może mi podpowiedzieć, co jest problemem, oprócz oczywiście ogólnego, że nagrywarka jest problemem, no to byłoby fajnie. To tyle z mojej strony. Jeszcze pokażę Wam tylko, jakie tam są ustawienia, żebyście... Ustawienia ogólne. Godzina sobie jakaś jest. O, widzieliście przed chwilą? Nagle znowu wróciła do dwa czterdzieści. Tak jakby, tak jakby pół minuty nagrywa, ale to nie ma nic wspólnego z tym tutaj, bo tu jest wszystko ok. Takie ustawienia, jak są w chwili obecnej tu widoczne, cały czas są widoczne. Nie, cały czas są ustawione już od trzech czy tam dwóch lat. O, jeszcze bajer z tym wszystkim taki, że przez tą datę prawdopodobnie coś tak co chwilę zmienia od wczoraj. Zobaczcie ilość nagrań. Wszystkie nagrania są jakieś takie dziwne. Co chwilę jakieś krótkie nagrania się robią. Pokażę Wam też to, jak to wygląda w odtwarzaniu. Wyszukaj jakieś tam coś z dzisiaj, dobra. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakieś dziwne nagrania po parę minut i następne, i następne, i następne. Nie kumam tego, coś tu jest nie tak z tym. I znowu, jak widzicie, cały czas godzina nie rośnie. Jeszcze zobaczcie tutaj ten log B P S. Coś się ostrość zatraca tutaj. Ustawmy na stałe. Tak więc tutaj, jak widać, zapis wygląda w porządku. Dysk twardy też wygląda w porządku, chociaż zapisy są jakieś chore. Ale to pewnie przez tą godzinę tutaj cały czas jakiś problem, wersja jeszcze, może kogoś zainteresuje. Może jest jakaś nowsza wersja, która coś tutaj usprawnia, ale log jeszcze pokażę Wam.
Tu co chwilę widzicie, minus dwadzieścia dziewięć sekund. Cały czas coś zmienia czas, e, dwadzieścia sekund time changed. Tylko co to zmienia i dlaczego to zmienia co dwadzieścia sekund? Jest dość sporo tego. Zobaczcie. Cały czas coś zmienia godzinę. Nie kumam tylko co. Czyli dwadzieścia dziewięć sekund cały czas coś zmienia. Tu jeszcze ustawmy wczorajszy. Wczoraj to samo i co chwilę zmienia czas. Nie wiem, co jest z tym spowodowane. Tak więc problem mamy z czasem, który co chwilę się zmienia. Jeszcze raz weźmy w ustawienia. Tutaj nic nie ma powłączonego. Nie wiem. E, czy macie jakiś pomysł na to, żeby rozwiązać ten problem? Jeżeli tak, to bardzo proszę o podpowiedź. Trzymajcie się, pozdrawiam.